Przyjdź, Duchu Boży, i mów przeze mnie i czyń, co tylko chcesz. Poruszaj się, Duchu Boży, tak jak chcesz. W dzisiejszej Ewangelii Łukasza, w dwunastym rozdziale od jeden do siedmiu mamy o tym, by głosić Słowo Boże bez obawy. Te, pamiętam, jakie moje początki y, głoszenia Ewangelii. Y, to często się bałem do kogoś podejść, często y, byłem bardzo nieśmiały. Byłem bardzo nieśmiały, jeśli chodzi o głoszenie Ewangelii. Nawet y, przez e, głoszenie przez internet też jest taki stres nieraz, taka nieśmiałość przychodzi. A Pan Jezus mówi, żeby głosić ze śmiałością, z, z odwagą. Choć to nie zawsze wychodzi, ale wiem jedno, żeby nieść te słowo, by świadczyć o Jezusie, bo On jest miłością i Jego słowo jest żywe, Jego słowo jest prawdziwe. Jego słowo manifestuje się w naszym życiu. Co jest ważne, żeby je czytać, ogłaszać je nad swoim życiem i głosić tą dobrą nowinę innym, bo każdy z nas potrzebuje tej dobrej nowiny, bo Słowo Boga jest cudowne, wspaniałe i przemienia nasze ludzkie serca. Sam wiem, jak Pan Bóg mnie przemienia, przekształca, formuje cały czas. Cały czas się uczę głosić Jego dobrą nowinę. Nie zawsze mi to wychodzi, nie, czasami też upadam, ale Słowo Boże Jego mnie uzdrawia, Słowo Boże Jego mnie leczy i daje mi siły, bo moc słabości się doskonali. I Panie, proszę przyjdź i przenikaj nasze serce, żebyśmy zawsze z odwagą pragnęli głosić Twoją dobrą nowinę, bo Twoje Słowo jest cudowne, Twoje Słowo jest wspaniałe, bo Ty jesteś, Panie, cudowny i pragnę Cię wychwalać za Twoje Słowo, pragnę Cię wywyższać za Twoje Słowo, które żyje w nas, które przenika nas, które daje nadzieję, bo Ty jesteś Bogiem, który zawsze przychodzi z nadzieją, a nadzieja zawieść nie może, bo Ty jesteś godzien zaufania, Panie, Ty jesteś godzien czci i bądź za to uwielbiony i błogosławiony, Panie nieba i ziemi. I proszę, przyjdź też, Panie, do każdej osoby, która potrzebuje teraz uzdrowienia. Uzdrawiaj tą osobę, Panie. Przenikaj ją swoją miłością. I w imię Jezusa Chrystusa niech wszelkie lęki odejdą. Wszelkie lęki przed głoszeniem dobrej nowiny. Niech przyjdzie odwaga, pewność siebie. Ja o to też modlę się dla siebie, o tą odwagę, o tą pewność siebie. I Panie, bądź błogosławiony i wywyższony za każdą osobę i w imię Jezusa Chrystusa wszelką chorobę, lęków, niepokojów niech odejdzie w imię Jezusa Chrystusa, niech przyjdzie radość w sercach w imię Jezusa. Amen. Jeśli chcesz, możesz polubić, zaobserwować mój kanał. Pozdrawiam.